O mój Panie Jezu, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie 24 godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swojej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och! Udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę, a dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmi o miłościwe Panie moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić, Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość, i wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. O Jezu, przybywasz z ukochanymi uczniami do wieczernika i zasiadasz wraz z nimi do wieczerzy jaką słodycz i jaką uprzejmość okazujesz całą swoją osobą zniżając się do spożycia po raz ostatni pożywienia materialnego wszystko jest w tobie miłością nawet i w tym akcie nie tylko dajesz zadość uczynienie za grzechy obżarstwa lecz także wypraszasz uświęcenie pożywienia i tak jak jedzenie przemienia się w siłę Aktywy, wypraszasz dla nas świętość nawet w najbardziej podstawowych i prozaicznych rzeczach Jezu życie moje twoje łagodne i głębokie spojrzenie wydaje się przenikać wszystkich apostołów i nawet w tym akcie spożywania pokarmu twoje serce jest głęboko zranione bo widzisz drogich ci apostołów stale słabych i bezsilnych zwłaszcza perfidnego Judasza który jest już jedną nogą w piekle Z głębi serca mówisz z goryczą Jaki jest pożytek z mojej krwi Oto dusza tak bardzo przeze mnie obspywana dobrodziejstwami idzie na zatracenie i spoglądasz na niego oczami promieniującymi światłem jak gdybyś chciał dać mu do zrozumienia całe zło które uczynił ale twoja najwyższa miłość pozwala ci znieść ten ból, i nie okazujesz go nawet swoim ukochanym apostołom. I gdy cierpisz z powodu Judasza, widzisz po swojej lewej stronie ukochanego ucznia Jana, i twoje serce chciałoby się napełnić radością, i to tak bardzo, że nie mogąc już więcej pomieścić w sobie miłości, przyciągasz go delikatnie do siebie. I pozwalasz mu położyć głowę na twoim sercu, dając mu zawczasu odczuć rozkoszy raju. To w tej uroczystej godzinie w tych dwóch uczniach zostają zobrazowane dwie grupy ludzi potępiona i wybrana potępiona w Judaszu, który już odczuwa piekło w swoim sercu wybrana w Janie, który w tobie odpoczywa i się raduje. O moja słodka dobroci, ja również się do ciebie przybliżam i razem z twoim ukochanym uczniem, chcę położyć swoją zmęczoną głowę na twoim uwielbionym sercu i prosić cię, abyś dał mi odczuć nawet na tej ziemi rozkoszy nieba i tak zachwycona słodką harmonią twojego serca, ziemia już więcej nie będzie dla mnie ziemią, ale niebem. Ale pośród tych najsłodszych i boskich harmonii wyczuwam bolesne uderzenia wydobywające się z Twojego serca. To z powodu straconych dusz O Jezu, Och nie pozwól, aby nowe dusze szły na zatracenie. Spraw, aby Twoje uderzenie serca, przepływając przez ich uderzenia serca, pozwoliło im odczuć rytm życia nieba. Tak jak odczuwa to Twój ukochany uczeń Jan, a zachwyceni łagodnością i słodyczą Twojej miłości, niech wszyscy się Tobie podporządkują. O Jezu, gdy przebywam w Twoim sercu, proszę Cię, daj także i mnie pożywienie, które dałeś apostołom, pożywienie Twojej Bożej woli, pożywienie miłości, pożywienie Bożego Słowa. Nigdy mi nie odmawiaj, o mój Jezu, tego pożywienia, które Ty tak bardzo pragniesz mi dać, aby ukształtować we mnie swoje własne życie. Moja słodka dobroci, będąc blisko Ciebie, widzę, że pożywienie, które przyjmujesz wraz ze swoimi drogimi uczniami, nie jest niczym innym jak barankiem. Jest to symboliczny baranek. I tak jak w tym baranku nie ma już sił witalnych, bo zostałe strawione siłą ognia, tak i ty, mistyczny baranek, który dla stworzeń masz być całkowicie strawiony siłą miłości, nie zachowasz dla siebie nawet jednej kropli krwi, przelewając ją całą z miłości do nas. Tak więc, O Jezu. Nie ma niczego, co czynisz, a co nie odzwierciedlałoby na żywo Twojej bolesnej męki, która jest stale obecna w Twoim umyśle, w Twoim sercu i we wszystkim. A to uczy mnie, że jeśli i ja zachowam pamięć o Twojej męce, w swoim umyśle i sercu, to Ty nigdy nie odmówisz mi pożywienia swojej miłości. Jak bardzo Ci za to dziękuję. O mój Jezu, nie umyka Ci żaden czyn, w którym nie byłabym obecna i który nie miałby na celu przyniesienia mi szczególnego dobra. Dlatego proszę Cię, aby Twoja męka była stale obecna w moim umyśle, w moim sercu, w moich spojrzeniach, w moich czynach i w moich krokach. Obym, gdziekolwiek się obrócę, zawsze mogła znaleźć Ciebie obecnego wewnątrz i na zewnątrz mnie. Daj mi łaskę, abym nigdy nie zapomniała tego, co dla mnie przecierpiałeś i czego doświadczyłeś. Niech to będzie moim magnesem, który przyciągając do ciebie całą moją istotę, nie pozwoli mi już nigdy więcej się od ciebie oddalić. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swej męki abym ci dotrzymał towarzystwa i ja przybiegłem zdawało mi się że słyszę cię jak w utręce i boleści się modlisz składasz zadość uczynienie cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami starałem się towarzyszyć ci we wszystkim a ponieważ muszę cię teraz opuścić żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię cię. Tak, o Jezu. To dziękuję. Powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię. Za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, Za każdy oddech, Za każde uderzenie serca, Za każdy krok, słowo, spojrzenie, Gorycz i Upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć Moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak, abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och, Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim Błogosławię cię, tak, aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na twoją cześć.